Do 5 marca w gnieźnieńskim Ekonomiku przy ulicy Chrobrego można oglądać rekonstrukcję historyczną Szkoła Przy Lipowej. Ten niecodzienny spektakl miał za zadanie przedstawić widzom losy szkoły, której historia sięga roku 1901. Widz wciela się w rolę ucznia, który po mrocznych korytarzach szkoły, oświetlonych tylko świeczkami, oprowadzany jest przez tak zwanych wychowawców. To oni zabierają uczniów w swoistą podróż w czasie. Poznajemy w ten sposób srogiego kowala, który uczy rzemiosła i trafiamy na lekcje prowadzone w języku niemieckim, by stamtąd trafić w sam środek Powstania Wielkopolskiego. Jesteśmy świadkami dramatu, jaki odbywa się w szpitalu polowym, a w kostnicy odwiedzamy tych, którym się nie powiodło. Cały zamysł przedstawienia wiąże się z bogatą historią szkoły, która mieści się przy dawnej ulicy Lipowej.
Dawna Lipowa, dziś Bolesława Chrobrego. Szkoła, która powstała w 1901 roku i chcieliśmy pokazać pierwszy okres historii tej szkoły, a więc okres pruski, czasy także wielkich wydarzeń historycznych, jak Powstanie Wielkopolskiego oraz niektóre już zawody zanikające, których tutaj uczono, które były tutaj zawodami, w których szkolono, jak na przykład właśnie podkuwaczy koni, kaletników i tak dalej.
Okazuje się też, że przedstawienie jest dobrym chwytem marketingowym dla uczniów, którzy niedługo będą stać przed pogimnazjalnym wyborem szkoły.
Dla nas to jest coś dobrego, bo im więcej osób przyjdzie tutaj do szkoły, tym dla nas lepiej, tak? Bo będziemy mieli więcej znajomych i będziemy pewni, że będziemy mieli konkurencję, tak? Wiadomo, że im więcej osób, wyższy poziom. No i tak to się jakoś roznosi, nie?
W przyszłych latach też oczywiście ktoś może nas zastąpić. Oczywiście nie będziemy wiecznie w tej szkole. No i liczymy na to.
Zdaje się, że po tak ogromnym zainteresowaniu, które wzbudził spektakl, można na taki bieg wydarzeń liczyć. Jeszcze tylko do 5 marca można zobaczyć tę wyjątkową rekonstrukcję.